Witajcie, drogie ziomeczki, jesteśmy w grze Goat Simulator. Jedno, co zdążyłem zrobić, to skoczyć sobie przez ten płotek i zdobyć skorę już jeden.
<laughs> Po 7 latach wróciłem do tej głupiej baby. Pamiętajcie, że w filmach pojawiają się ukryte literki, także bacznie obserwujcie, a ja już prawdopodobnie w kolejnym odcinku będę bez maski, bo widzę, że lecicie z łapkami pod ostatnim odcinkiem. Sparaliżowana koza. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
What's that doing over there?
O my, <laughs> to ja! Jak widzicie, oj, oj, oj.
A delicates.
Chciałem powiedzieć, że już wyrwałem chłopa na randkę, ale zobaczcie, zmartwychwstał. Kacper, wybierze się ze mną na randkę. Będziemy zażywać trawę. I nie pożałujesz. Wchodzisz w to? <laughs> Ale nie płacz, nic ci nie zrobiłem, nie uciekaj, halo, krzywdę sobie zrobisz. Przepraszam, miałem wziąć tą taczkę, ale zapomniałam, że na randkę wychodzę. Cholera, co tu się dzieje? Tu trzeba jak najwięcej rzeczy rozdupcyć, bo im więcej rzeczy rozdupcymy, tym mamy lepszy wynik. Mi to pasuje. Halo, stop! Kozy nie widzisz! Kto ci prawo jazdy sprzedał? Tu nawet nie ma przejścia dla pieszych. Dobrze, że nie dla <laughs> drugich. Ostatnimi czasy bardzo romantyczne momenty w moich odcinkach są. Czy to jest powód, żeby znaleźć sobie jakiegoś faceta? Dzień dobry! Oj! Chłopie, ale że tak na pierwszej randce będziesz mi lizał kopyta? Ale czemu ty płaczesz? Co ja nic nie robię? Mówią na mnie łamacz serca, ale nie wiem z jakiego powodu. Oni płaczą po prostu. To jest kuska Beatka. Dzień dobry! Dobra, wpakujemy się do jego auta. Wow! Okej, rozruba, ale to nie miało tak wyglądać. Hej! Oj, <clears throat> tak nie możemy rozpoczynać randek. Bartek, co u ciebie? O, polizałem go po kolanach i chłop stracił przytomność. Dobra, my będziemy się lizać za autem w garażu, tak?
I broke something.
<laughs> Nie dam ci uciec. Oj, oj, oj. <laughs> Ceny paliw, okej, nie są takie złe, jak mówili. Wow! Czy wy możecie zacząć normalnie jeździć? Co tu się dzieje? Gdzie ja wylądowałem? O, ludzie! Impreza singli, dzień dobry!
I got sacrificed by a goat.
No pointy food! Dokładnie tak, macie rację, zgadzam się z wami. A teraz kto chce iść ze mną na randkę?
That a goat? Again?
Teraz ja tu przejmuję imprezę. Dzień dobry, witam was serdecznie. Chciałbym wam przekazać pewną ważną wiadomość. Dziękuję, że ze mną zostałaś. Kobiety zawsze wierne sobie, tak? No właśnie. O, i co, już przemyśleliście swoje zachowanie? Bardzo się cieszę. Także... Nie wytrzymam za chwilę. Oni są nienormalni! Jestem jak najbardziej normalna. Oj, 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 oj. <laughs> Jak se tańcą fajnie!
Is that a llama?
Super! O to chodzi w życiu, tak jest! Ktoś mnie zapraszał na imprezę?
One.
Oj, miało to inaczej wyglądać, powtórka. Dzień dobry, ktoś mnie zapraszał na imprezę? <clears throat> Dobra, do 3 razy sztuka. Hej, słyszałam, że to jest jakaś impreza! <clears throat> Ja wam dam, kurde, imprezę! Bez Beatki to nie impreza! Nie! Palę się! <laughs> Jo cię kręca, co tu się dzieje? Nic nie widzę! O cię kręca, panie cię! A co tam za impreza? Okej. Oni nie powinni jakiegoś walca tańczyć? Musimy to sprawdzić. Hej! Spodziewaliście się, że jakaś koza do was dzisiaj zawita w pracy? To jest ta jedyna osoba, która pracuje, nawet jak się nie patrzy. Ci urządzają sobie pogawędki w robocie. Ja wam dam pogawędki w robocie! Pracować! Dzieci trzeba wykarmić, rodzinę utrzymać, a wy co, gadacie w robocie? Ja wam dam. Zrobimy tu z nimi porządek, tylko pierw muszę stąd wyjść. A wy co? Lekcje tańca tu odwalacie? Szef jest tylko jeden! Proszę do roboty już! Ty tutaj gotuj kotleciki dla pracowników, a ty idź sprzątać, już! Halo! Do roboty! Ja was nauczę, jak żyć! O, dzień dobry, tutaj kolejny sobie potańcówki jakieś wyprawia. A liznął cię ktoś kiedyś? Jay Johnson? Ej, dobra, bo tu się za dużo rzeczy dzieje, jak stąd wyjść? O, cholercia, przepraszam! Dobra, zostawmy ich w spokoju, bo i tak tutaj troszeczkę nabrudziliśmy. Odrobinkę tylko. Yeah! Suplex! Demolka kozich zabytków. Gdzie są kozie zabytki? Czy wy to widzicie? Zjeżdżalnia! Oj, przepraszam. Ej, trampolina to jest marzenie z dzieciństwa każdej osoby. I jeszcze raz! Pięknie. A teraz zróbmy radgol. Super! Ej, nie mogę teraz się odżywić! Odżywiać! Yes! Super! Dawaj! Tak jest! I jeszcze jedno odbicie i spróbujemy wejść na ten dźwig. Ej, co jest do zrobienia w ogóle? Aaaa! Chyba nie. Ale mam lepszy pomysł. Oj, <laughs> czy można po drabinie wchodzić w tej grze? Cholercia, nie wiedziałem! Super się dzieje! Co mi z ryjem się lata? Beatka, syćko git? Nie patrz w dół, nie patrz w dół, bo spanikujesz i będą jaja. Pomalutku, pomalutku, super się dzieje, pięknie sobie radzisz. Gdzie jest ta drabina? Oj, mamy. I do góry, jest! <laughs> Zygmunt, nie skacz! Zygmunt! Co ty tu robisz? Życie jest za piękne, żeby skakać. No, czy ty jesteś normalny? Aha, o nie, nie! Niechcący to zrobiłem, Zygmunt, przepraszam! Nie! Ty, wstał! Stary wstał, jakim cudem w ogóle? Na koniec świata! I jeszcze dalej, kurde, nie, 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 jeszcze raz trzeba zrobić rozbieg, bo coś jej nie wyszło. Czemu ja dupą jeżdżę po belkach? Odliczamy, 3, 2, 1, woohoo! Kradzież z włamaniem, okej. Ja nic nie kradnę. Jedyne co mogę skraść to serce jakiegoś przystojniaka. A czemu on leżał na ziemi? Chłop liże beton. Janek, gramy w piłę?
O, to baba była. Chodź, kopaj, kopaj! Super! No jeszcze troszeczkę musisz poćwiczyć. Kilka treningów i będziesz wyśmienitym piłkarką. Piłka mi ucieka, gonimy ją! Dawaj, o, tego nie było w planach. Dawaj z mi piłkę. Dobra, z której zjeżdżamy? Z prostej czy z takiej falowanej? Na początek większa. Lecimy! Yeah! Mada Małysz! Poleciał! 102 będzie? No oczywiście, zaliczone. O kurde, jakaś fitnessiara i będzie to co? Co to był za dźwięk? Aż tak? Ojej, tu znalazłem dla siebie idealną kandydata! Hej! No super, nie no nawet ko... Co wy za dźwięki wydajecie? Idziemy po naszą księżniczkę. Hej księżniczko. Ale coś tam w niej jest. Zobaczcie, ona kogoś wysrała. Idę po mleko, poczekaj. Stary wróci za 3 lata z mlekiem. A tutaj ktoś jest? Może to jest to dziewictwo? Co tu się dzieje? Ej, ja jestem jakąś królową kus. Hej, szukałem jednego chłopa, zobaczcie ilu teraz mam. Ten taki zbyt kozi, ten liże podłogę, niezły fetysz. Ten tutaj ma zbyt ostre różki, to nie, ja lubię ostro, ale może nie aż tak. Ten ma płasko kopyto. Ej, ale jestem w szoku, co tu się dzieje. O, przepraszam, ciebie wybrałam na mojego księcia, chodź. Chodź, księciuniu. I co, mamy wejść na ten tron? Ja się przestraszyłem! Co to za dźwięk? Moi poddani! Oj. I co tu się dzieje? Ta gra to definitywnie za dużo! Nie ma oglądania moich siosterek. Czy ktoś mi powie, gdzie jest to zesrane dziedzictwo? Zygmunt teraz tutaj? Za wysoko tam było, nieprawda? Zamówiłam. Wow! Czemu tak się zdarzyło? Ty! Telepło mnie do ludzi! Ach tak! Tu cię mam i co, misiaczku? Co mnie zdradzasz z jakąś lampucerą? Może spojrzysz na mnie, jak już was przyłapałam, co? Czy nie masz jaj? Taki jesteś, dobra! Ułóżcie sobie życie na spokojnie, ale beze mnie!
Dobra, a więc do następnego odcinka z Goat Simulator!